Jeśli w waszym telefonie nie działają przyciski zasilania lub też głośności, najzwyczajniej fizyczne przyciski, zobaczcie, tak jak u mnie nawet jeden przycisk, czyli ten od Bixby, akurat w wersji Samsunga S dziesięć, wypadł całkowicie. Nie musicie udawać się zaraz do serwisu, ponieważ wymiana takiego przycisku jest bardzo prosta i dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób to zrobić zupełnie bez rozkręcania telefonu. Takie przyciski zakupujecie oczywiście nowe. W opisie pod filmem podaję Wam aktualną cenę takich przycisków, nie są one drogie, także warto to zrobić samemu. Przy pomocy jakiejś pincety e, można tutaj się posłużyć zapałką, jakąś wykałaczką, coś ostrzejszego, ale jednocześnie z ostrożnością, abyście nie uszkodzili żadnych tam e, wnętrzności waszego telefonu, przede wszystkim płyty głównej, chociaż tutaj jest to zabudowane, więc nawet jest trudno, ale jak to mówią, dla chcącego nic trudnego. Oczyszczamy tu sprężonym powietrzem. Można to też Można to też wykonać, po prostu dmuchnąć mocno w ten otwór od przycisku, najzwyczajniej ustami, tylko oczywiście tak, żeby nic tam nie naślinić, czyli samym powietrzem. No i montujemy nowy przycisk. Tutaj z ostrożnością, żeby nie uszkodzić tej gumki spod spodu przycisku, bo ona odpowiada właśnie za te klikanie tego przycisku, żeby on sobie ładnie klikał. Najzwyczajniej po prostu wciskamy go, jeśli on wskoczy na odpowiednie miejsce, to jak widzicie ładnie sobie klika. Teraz mój przycisk od głośności, bo on jest też już, jak widzicie, ledwo trzymający się, praktycznie sam tutaj odpada, więc też go wyciągam. No i całą pozostałość od przycisku, czyli ta gumka, która już uległa degradacji, cała zniszczona, poodpadała, więc wszystko to musicie usunąć z wnętrza tego otworu na przycisk. Akurat tu głośności, może to być przycisk zasilania lub też inny przycisk fizyczny, który macie dodatkowo na telefonie. Wygląda to bardzo podobnie również w innych telefonach, nie tylko jeśli chodzi o Samsunga, także można to zrobić, jak widzicie, samodzielnie, nie ma z tym większego problemu i nie musicie zaraz udawać się do serwisu, aby z Was sporą gotówkę za to zedarli. I ponownie sprężonym powietrzem warto wszystko wydmuchać i zakładamy przycisk. Tutaj zwróćcie uwagę, jeśli macie przyciski jakieś kierunkowe z oznaczeniami, jak, jakoś góra-dół, nieraz na przyciskach jest coś tam narysowane i trzeba wtedy odpowiednio go zamontować góra-dół, ale w moim przypadku jest to zupełnie obojętne, więc wciskam najzwyczajniej przycisk i sprawdźmy, czy poskutkowała nasza naprawa.
Przycisk zasilania, przycisk głośności, jak widzimy, bezproblemowo wszystko super działa. No i tutaj akurat Bixby uruchamia nam style głosowe, więc wszystko działa prawidłowo. Także jeśli tym odcinkiem pomogłem Wam w samodzielnym wykonaniu takiej naprawy, dajcie łapeczkę w górę, zobaczcie też inne moje odcinki, w których pokazuję, w jaki sposób zresetować telefon, na przykład nie znając blokady ekranu. Serdecznie Was zapraszam, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!